Samorząd Powiatu Płockiego świętował jubileusz 25-lecia. To ćwierć wieku pracy, tysiące zaangażowanych w rozwój regionu osób. Jubileusz był okazją do spotkania, rozmów, ale przede wszystkim podziękowań i wyróżnień dla osób najbardziej zasłużonych. Wręczono odznaczenia sejmowe, medal Pro Mazovia, ale i zasłużony dla powiatu płockiego. W ten sposób uhonorowano wielu samorządowców, urzędników, ale i społeczników pracujących na rzecz powiatu.
Ćwierć wieku rozwoju powiatu płockiego, ziemi płockiej, usamorządowienia naszej wspólnoty powiatowej to bardzo ważny czas i bardzo ważne wydarzenie, w którym na pewno chcemy podziękować szczególnie tym, którzy przez te 25 lat budowali ten powiat, czyli pracowali na rzecz drugiego człowieka. Na pewno był to czas rozwoju, szczególnie od momentu wejścia Polski do Unii Europejskiej i to widać, że samorządy, a w szczególności powiat płocki, bardzo mocno pozyskiwały środki zewnętrzne i dzięki temu udało się dużo dobrego wykonać, zarówno w sferze infrastrukturalnej, czyli drogowej, ale też dzięki dobrym działaniom udało się pracować na rzecz mieszkańców. Mam tu na myśli projekty społeczne, projekty miękkie, jak również zapobiegać tym wszystkim newralgicznym momentom, jak zagrożenie powodziowe czy różnego rodzaju inne kataklizmy, które nawiedzają ziemię płocką. I dzięki wielkiej, dobrej pracy wielu samorządowców ziemia płocka przez te 25 lat się rozwijała.
Te 25 lat samorządu to trudny, ale piękny czas, zaznacza przewodniczący Rady Powiatu w Płocku.
Ja traktuję to jako otwartą księgę samorządu, który budował fundament pod ten powiat, który ten powiat tworzył, ale to pokolenie minęło 25 lat i to pokolenie jest na skraju. Więc w tej chwili otwieramy nową księgę dla młodzieży, przekazując im ten dorobek, który my żeśmy wypracowali, żeby pielęgnowali to i pilnowali jak źrenicy wokół.
W tym czasie zarówno nasz kraj, a także powiat płocki rozwinął się. Uczyliśmy się wszyscy samorządu, przygotowywaliśmy się do wejścia do Unii Europejskiej. Tą lekcję odrobiliśmy bardzo dobrze, podsumowuje marszałek Adam Struzik.
25 lat istnienia powiatów wykazało, że są potrzebne. Zajmują się pewną kategorią zadań publicznych, które realizują z sukcesem. Wydaje mi się, że powiat płocki jest takim przykładem sukcesu, tak? I oczywiście na to składają się sukcesy tych 15 gmin, ale też władz powiatowych, które zrobiły bardzo dużo, jeżeli chodzi o infrastrukturę drogową, mają swoje szkoły. Na szczęście nie mają szpitala, bo to jest niestety wielkie wyzwanie dla powiatów.
No, mają też swoje działania w zakresie bezpieczeństwa, w zakresie kultury, promocji sportu, więc myślę, że to udane przedsięwzięcie i gratuluję władzom powiatu płockiego tych osiągnięć i sukcesów, które osiągnęli w ciągu tych 25 lat.
Byłem starostą Płocki, to był dla mnie i tego regionu ważny czas. Dziś patrzę z dumą, jak się rozwija, mówi Piotr Zgorzelski, marszałek Sejmu.
Wspólnota powiatu płockiego ma 25 lat. W ramach drugiej reformy samorządu terytorialnego wspólnota nasza upodmiotowiła się, zidentyfikowała i usamorządowiła. Dzisiaj wielkie święto samorządu, elity powiatu płockiego, ale też trzeba pamiętać o tym, że wspólnota powiatowa to także mieszkańcy. I to są organizacje pozarządowe, jak Ochotnicze Straże Pożarne i wiele jeszcze innych tego typu inicjatyw. Pamiętajmy, że to święto wszystkich ponad 100 tysięcy mieszkańców ziemi płockiej.
Ten jubileusz to ważny czas podsumowań i podziękowań, ale również moment, by zastanowić się nad przyszłością, zaznacza poseł Orliński.
Tu jako poseł na Sejm gwarantuję, mówię o tym wszem i wobec, że będziemy chcieli przede wszystkim dołożyć środków, ale także zadań do tego samorządu terytorialnego, czy to szczebla gminnego, powiatowego, czy wojewódzkiego. I to naprawdę jest kluczowa dla nas wizja rozwoju Polski. Ta Polska taka samorządna, o której mówili twórcy samorządu, o tym, żeby jak najbardziej, jak najmocniej w ten samorząd inwestować i go rozwijać. I też życzę wszystkim mieszkańcom powiatu płockiego z okazji tego jubileuszu wszystkiego najlepszego.
Jubileuszowe spotkanie uświetnił koncert noworoczny Alicji Węgorzewskiej, dyrektor Warszawskiej Opery Kameralnej i wokalistów opery.